Teraz opowiem kawał zimna, potem się uśmiechniesz, a potem porozmawiamy o ludzkich potrzebach. Wieczorem Lord John wpada na herbatkę do lorda Toma. Siedzą i piją w milczeniu. A gdzie Lady Mary? Lady Mary leży na górze. W takim razie wpadnę do niej na chwilę, mówi wstając Lord John. Wchodzi po schodach i znika w jednym z pokoi. Po dłuższej chwili wraca, dyskretnie poprawia garderobę i siada w milczeniu naprzeciw lorda Toma. Rozmowa nie klei się, więc unosi filiżankę do ust i łyka odrobinę herbaty. Zimna jakaś. No cóż, nic dziwnego, już trzy dni jak nie żyje. No tak, tu się uśmiechnąłem. Wesołe jest zestawienie angielskiej flegmatyczności i dystyngowania wyższych sfer ze zwykłymi ludzkimi potrzebami. Otóż mamy potrzebę miłego spędzenia czasu w towarzystwie innego lorda. Jest potrzeba napicia się herbaty, napoju, który jest i kulturalny, i sprzyjający rozmowie. Gdy po łyku napoju rozkręca się rozmowa, lord gość decyduje się także zaspokoić kolejną potrzebę towarzystwa. Ucieszyć swym towarzystwem Lady Mary. Gdy wraca na dół do lorda gospodarza, otrzymujemy piękne zestawienie cech herbaty i ciała ludzkiego. I to, i to ciepłe jest o wiele bardziej sympatyczne niż zimne. Zimna jakaś.